Dane, konta użytkowników, tożsamości, sieci. Każda organizacja chce jak najlepiej chronić swoje zasoby i wygrywać z cyberprzestępcami. Jak zdobyć skuteczną przewagę w tej niekończącej się grze? O tym mówimy podczas dziewiętnastej edycji Integrity Partners Security Days.
Ochrona tożsamości oraz zarządzanie uprawnieniami oraz nadawaniem dostępów do zasobów firmowych powinno być absolutnym priorytetem dla każdej organizacji. Dlatego tak bardzo cieszę się, że temat Identity Security znalazł się w centrum tegorocznej konferencji.
CyberArk współpracuje z Integrity Partners już siedemnaście lat, a ta konferencja, na której jesteśmy, daje nam ogromną okazję do tego, żeby razem pokazać, jak możemy wspólnie zwiększać bezpieczeństwo firm.
Wydarzenie takie jak Security Days od Integrity Partners to doskonała okazja do nawiązywania nowych kontaktów, do budowania sojuszy, które pomagają nam w walce z cyberprzestępczością.
Tu spotykają się najlepsi eksperci z dziedziny cyberbezpieczeństwa razem z osobami, które na co dzień doświadczają ataków i muszą chronić tożsamość swoich pracowników, jak też maszyn, które funkcjonują w ich przedsiębiorstwach.
We are one of Integrity Partners' newest technology partner, and our participation on Security Days confirms that together we can effectively enhance the security of companies across the entire region.
W erze pracy zdalnej i transformacji chmurowej każdy użytkownik, każda aplikacja i każde urządzenie stają się nową powierzchnią ataku. Razem z Integrity Partners staramy się udowodnić na tym wydarzeniu, że podejście Zero Trust może być skuteczną odpowiedzią na obecną rzeczywistość.
To my speaker call. I'll keep going to my speaker call. I'll keep going to my speaker call.